<laughs> Proszę o przyjemny wyraz twarzy, tak. Dziękuję. No, jedyne 20 złotych. Na żądanie wysyłamy pod wskazany adres. Chwileczkę, no teraz dopiero zrobimy zdjęcie. <laughs> Dziękuję. Oj, naprawisz wreszcie kiedyś te przyłbice. Podnieś to.
O, prosimy. Śliczna panienka, prosimy, tak.
Oto, proszę wycieczki, mamy przed sobą prastary zamek. Zbudował go na początku XIV stulecia Bogusław Łysy, książę kaliski.
Przepraszam bardzo. Czy są duchy w tym zamku?
Na miłość boską, niech pani nie przerywa. To są ciekawe rzeczy.
A duchy to nieciekawe.
Otóż, proszę wycieczki, z tym zamkiem związana jest legenda. Jak wiadomo, Bogusław Łysy ożenił się z piękną Brunhildą, córką margrabiego brandenburskiego. Przebiegła Niemka zmówiła się z Brandenburczykami i otworzyła im bramy zamczyska. Książę wraz z rycerstwem przepędził Brandenburczyków, zaś zdrajczynię strącił z tej baszty. Ale książę tak kochał swoją żonę, że do końca życia żałował tego czynu, aż wreszcie z rozpaczy utopił się w tej studni 63 metry głębokości.
Świeć, panie, nad jego duszą.
Od tego czasu wśród okolicznej ludności krąży legenda, że gdy ktoś naruszy spokój tego zamku, na baszcie ukazuje się Brunhilda i płacze, a książę wychodzi ze studni i krąży po murach i blankach tego zamku. Otóż, proszę wycieczki, jesteśmy w kazamatach zamkowych. Tutaj znajdowała się izba tortur. I za chwileczkę państwo będą mogli zobaczyć, jak...
Nie wygłupiaj się, Pikador.
Co ty tutaj robisz, proszę jakogo? Kto cię tak urządził? Gadaj! Głuchy jesteś? Dlaczego nie odpowiadasz? Jak nie powiesz, kto to zrobił, zamknę cię tutaj na całą noc. Daję ci 10 sekund czasu do namysłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
To ja. To ja. To my.
Aha! Starzy znajomi. Co to ma znaczyć?
Myśmy eksperymentowali. Jak długo można wytrzymać w takich dybach? I w ogóle założyliśmy klub odkrywców.
Już raz musiałem ciebie wyciągać ze studni zamkowej. Teraz już wam to na sucho nie ujdzie.
Nie tak ostro, panie szefie. Legalnie, nic się takiego nie stało.
Nie stało? A to co? Kto to zrobił? Kto otworzył klatkę?
Pewnie się sama otworzyła.
Już ja was znam. Odkrywcy od siedmiu boleści. Oszalałeś? Co ty wyprawiasz? Otwórz! Puszczaj!
Ludzie, ratunku!
Puszczaj, poczekajcie, łobuzy, ja was dostanę w swoje ręce.
Perełka, szybko! Uciekaj!
No. No ludzie, wypuśćcie mnie stąd! Nie ma ich tu. Pewnie uciekli na dół. A to urwisy. Proszę państwa, tu nie ma nic do oglądania. Proszę państwa, tu jest remont. Proszę wyjść. Prędko proszę wyjść. Tam schodami na lewo do góry. O tak, no. Idziemy, proszę państwa.
Chłopaki, ubranko ze 100% stali skrojone na miarę ostatni krzyk mody XIV wieku.
To sławna sala rycerska.
Skąd wiesz, że rycerska?
Przeczytałem w przewodniku. Co robisz?
Zobaczę, czy mi w tym do twarzy. Gienki, pachołki, pomóżcie, bo sam nie dam rady.
No, jak wam się podobam? Pierwszorzędnie, tylko za bardzo ci uszy odstają. <laughs> Chyba tobie. Lepiej podaj jakiś kapelusz. Nie tak mocno, bo mi nos wgnieciesz. Ratunku! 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 Dusisz się? Nie, tylko bardzo mi w głowę ciasno. Zdejmij czapkę. O. A ja?
Panowie, ja nie mogę się na to zgodzić. Ta piękna sala powinna powrócić do swojej dawnej formy. Tymczasem wy, panowie, chcecie zrobić z niej coś w stylu pożal się Boże. Jako konserwator nie mogę się na to zgodzić.
Ale mamy już zatwierdzoną dokumentację, mamy kredyty, nie możemy dłużej zwlekać. Panie Żurek, panie Żurek, no, pokaż pan plany profesorowi.
Nie, widziałem, widziałem, ordynarna profanacja. Piękno tych starych murów chcecie oszpecić jakimiś koszmarnymi ozdobami w stylu pożal się Boże. Po moim trupie, panowie!
Panu dobrze mówi? Panu dobrze mówić, a mnie uszy puchną od tych pytań. Kiedy będzie dancing, kiedy będzie dancing? Młodzież chce tańczyć. U pana zwykły szary człowiek już się nie liczy.
Dancing, dancing. Jeżeli już musi być dancing, to proszę, w starych murach. Niech ludzie podziwiają cudowne proporcje tych sklepień, lekkość tych luków.
A kredyty? Jak przepadną u Pana Boga nie wyproszę.
O, pan jest przecież prezesem Towarzystwa Przyjaciół Zamku.
Uf, jaki upał.
No, to niech im pan wytłumaczy, że to profanacja.
Jako prezes towarzystwa absolutnie protestuję.
No, proszę, widzicie panowie? Społeczeństwo też się sprzeciwia.
Ale moi panowie, przecież ja tego nie robię dla siebie ani dla GS-u, tylko dla ogółu, no. Panie Żurek, pokaż pan ostatnią uchwałę zarządu.
Panie prezesie, proszę pana, niech się pan z tym wstrzyma. Za tydzień przyjedzie komisja z Warszawy.
Ale kredyty przepadną.
Mamy podpisaną umowę z przedsiębiorstwem budowlanym. Robotnicy są już na miejscu i...
Trudno. Zaczynamy robotę. Na 3 zmiany. Dniem i nocą.
Ależ panowie!
Zaklinam was, jeśli ośmielicie się sprofanować to miejsce, to niechaj odezwą się duchy tego zamczyska.
Moja głowa! Ładni z was koledzy, nie ma co. W takiej chwili opuści kumpla. Tchórze.
Nie mogłeś, człowieku, jeszcze chwilę wytrzymać?
Coś ty. Przecież w tym hełmie był jakiś gwóźdź. Patrzcie, jaką mam ranę. No, leci krew. Wykopaliska wstęp wzbroniony.
Ała! Ała no! Puść! Co ty?
O rano, opanuj się!
Halo, panowie, co tutaj robią? No, jazda do góry, szybko. Ej! Nie właź tam! Wracaj, słyszysz? Tam jest labirynt, zabłądzicie!
Dobrze jest. Odszedł.
Ja wracam.
Masz Pietra?
Nie, tylko nie mogę ruszyć głową.
Bez latarki nie da rady. Wracamy.
Mięczaki z was. Buch! <laughs> Przyszła koza do woza. A to? Po co ten pasek?
A tak, żeby nie zgubić się w ciemnościach. Kto to?
Pewnie nie duch, bo miał nowoczesne spodnie.
Czego on tu szukał?
Może grzybów. Nigdzie go nie ma.
Chłopaki!
Niech mnie gęś kopnie, Pikasiak. Z wierzchu kultura, a pod spodem architektura. Ciekawe, co to może być?
Plan.
Widzę. Ale czego?
Zamku. Tu masz basztę, tu mury obronne, tu dziedziniec, schody prowadzące na górny dziedziniec.
Gdzie? No, no. Ha, ha, ha. Nie jestem ślepy, co?
O, a tutaj główne wejście do zamku.
Tutaj ta studnia zamkowa.
A tu są wykopaliska.
Tak.
Tędy schodziliśmy do podziemi, pamiętacie? No.
No.
No, panowie. W jakiej sprawie? Co?
My legalnie podziwialiśmy pański obraz.
Żebyście mi wszystkie zjedli. Co do jednego. Nie wolno zostawiać.
Zostawić? Takie kosmiczne pierogi?
Kosmiczne.
Bo takie dobre, że nie z tej ziemi.
Jeszcze nie spróbowałeś, a już chwalisz?
Wystarczy powąchać, pycha.
Pani Lichoniowa! Pani Lichoniowa! Pani Lichoniowa! Na zamku! Na zamku!
Co się stało?
Straszy!
Niech się pani uspokoi, pani Trociowa. Pewnie się pani coś przywidziało.
Na własne oczy widziałam. O Matko Najświętsza. Oj. Idę ja pod zamkiem, aż tu nagle coś jękło. Jakby się ziemia rozerwała. I nagle jak nie błyśnie, jak piorun z jasnego nieba. I na baszcie ukazała się.
Co się ukazało?
Ukazała się jakaś biała postać.
Idziemy?
Dokąd?
Na zamek.
Przecież tam straszy.
No właśnie, odkryjemy duchy starego zamczyska. Pierwszorzędna robota dla naszego klubu odkrywców. Boisz się?
Nie, ale lepiej idź sam.
Wierzysz w duchy?
Nie, ale legalnie chce mi się spać. Gdzie ty się wybierasz?
Legalnie, na zamek. Pierwszorzędna robota dla naszego klubu.
Masz chyba gorączkę, przecież tam straszy.
<laughs> Bohaterowie. Ciao. Tylko dobrze się zamknijcie przed duchami.
Zobaczysz, że on zaraz wróci. A zakład, że nie? O co? Zakład. Nie lubię się zakładać.
Panie Miziak, dlaczego pan nie zapalił światła?
Jakże? Zapaliłem, tylko samo zgasło godzinę temu.
To czemu pan nie zamknął baszty?
Ale skądże? Zamknąłem basztę, panie, na cztery spusty.
Co się tu właściwie dzieje?
Co się dzieje? Sam pan nie widzi? Straszy.
Bzdura.
Proszę, panie władzo. Ja tam nie pójdę.
Chyba nie wierzy pan w duchy.
Do dziś nie wierzyłem, ale skoro się pokazały.
Brednie.
Na suche bory, na suche lasy, zgiń, przepadnij, maro.
Panie Miziak, chuchnij no pan.
Tylko jedno małe piwko po godzinach pracy.
No dobra, dobra. A jakby się panu jeszcze raz przyśniły duchy, to niech pan to opowie swojej cioci. Dobranoc.
Dobranoc, dobranoc.
Hej, czego tu szukasz?
Ja? Niczego.
Kto cię przysłał? Mów. No mów!
Mnie tu nikt nie przysłał. Ja sam w celach odkrywczych.
I co odkryłeś?
Legalnie, nic.
Może co widziałeś?
Ja nic nie widziałem, nic nie słyszałem. Ciemno jest.
Nie czaruj.
Legalnie. I w ogóle mnie tu nie było.
W porządku. Rozumiemy się?
To się wie. Pana też tu nie było.
No.
Jazda.
No, ludzie, opamiętajcie się. Ledwieśmy zaczęli robotę, już chcecie uciekać. No przecież jest umowa, panie majster.
Podziękuję, umowa jest, ale światła nie ma.
To chwilowe, widocznie coś wysiadło.
Wysiadło, wysiadło, a na baszcie się błyska. Do kitu z taką robotą. Coraz to coś znika, gruszka nie może ruszyć. Idziemy, panie majster.
Panowie, zaczekajcie. Zaczekajcie, to chwilowe, no ktoś nam robi głupie kawały. No przecież nie wierzycie w duchy. Pani Miziak, co ze światlem do jasnej?
Widziałem na własne oczy. Na baszcie była.
A może prezes sam te duchy sprowadził? Dla reklamy, co? <laughs> Żeby interes lepiej szedł.
Niech mi pan tu nie demobilizuje ludzi, tylko sprawdza wyłączniki.
Takie wielkie, świecące oczy miała.
Gdzie wyłącz? No, proszę, proszę. I po co tyle gadania? Widocznie jakaś awaria w sieci. No to panowie, co?
No chłopy, bierzemy się do roboty. Tylko panie prezesie, bez cudów. My tu nie przyszli zaduszek odprawiać.
Niech pan jutro wpadnie do mnie, omówimy cal... Pani Miziak! Pani Miziak!
No nie będziemy się bawić w ciuciu babkę. Idziemy do...
Gwarantuję wam, że to się więcej nie powtórzy.
To? Dla mnie ten bajer? Mamy akord. Na wodę sodową nie zarobimy.
No zrozumcie, kredyty przepadną.
Do domu idziemy.
Podniosę wam stawkę, no. Panowie, zrozumcie, no przecież, panowie, no wszystko się wyjaśni, daję słowo, no.
Przebacz mi, Brunhildo.
Trzymajcie go! Trzymaj go pan, no! Trzymaj go pan! Panie majster! Panie majster, jest światło! Światło jest, panie majster! Jest światło, jest!
No co, przestraszyłeś się, prawda?
Legalnie.
Oho.
To pan straszył?
Za dużo chcesz wiedzieć. Cio, cio.
Ale... No. Nic nie rozumiem.